Cześć wszystkim, tutaj mister Dżem, ze mną jest...
Chrupcio?
Tak. Nagrywamy drugi odcinek. A z GhostReconOnline. Jest tam ktoś?
Hm. Tam na razie czysto.
Czystą.
Znaczy ja nikogo na razie nie widzę, nie?
Fuck, snajper u góry. Chociaż był. E, osłania nam plecy.
Ja tylko tam górę patrzę, nie? Na razie.
No, spoko.
Aj, kurde.
Znaczy.
Zdjął mnie.
Dobry jesteś.
Nie zauważyłem go.
Tak. No jakie cioty ty tam z tyłu stoją, ja tu idę już do przodu, nie. O, what the fuck. Ale zabrałem mu, to się liczy. Mm, dobra, granaty są.
Nie.
Są. Szotyk, szotyk, mój szotyk. A tak właśnie. W linku będzie kanał do Chrupcia. Już dopiero zaczyna, osłaniaj. No dobra. Dopiero zaczyna i subskrybujcie go. O ile wam się spodoba, nie? Nie na siłę. Nie. A. Robię wjazd na chatę. <laughs> Co we mnie strzela? Za ułomy. Tak, czołgaj się. No ja pierniczę. Ej. Jakie ułomy? Nie, ten snajper jest ułomny, koło niego stoi. Ja myślę, ja myślę, że ten go widzi, a ten sobie idzie. Dobre. W sumie to ja też jestem ułomny, no ale to <laughs> mniejsza z tym. Yy, u góry jest, okej. Warto wiedzieć.
Ja tam go zaraz zdejmę, tylko kurde, on ma niewidzialność.
Zaciumaj go. On jest za tą. Schował się za tą.
No wiem.
Za barierkę. Bo ja go wykryłem, tego ogółem.
Dobra, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Yy, ty go zapiłeś, a ja oberwałem. Okej, tu jest gościu.
Gdzie?
Jestem ciekaw, czy mnie zauważył. Chyba tak. O ja.
<laughs> Ale oberwałem prawie. O, cześć. E, tu jest, za ścianą.
O fuck, wykryli mnie.
Od tyłu mnie wziął.
No mnie też, kurde.
No. A jestem ostatni. Jej. Nie ma to jak być ostatnim.
Szczęście, że ja nie jestem ostatni.
Cicho bądź, za chwilę będziesz. Co ty nam przejęli? O ja.
No. Co, i, iść tam na most snajpić?
E, tak, ja też tam idę.
Czekaj, ja muszę też tam dojść.
<laughs> No ja też. Ja lecę zawsze górą.
A ja nie.
A ja tak, więcej ich po drodze mogę zabić. Lecę, bo chcę. Lecę i upadnę. Uwaga. Uważaj.
Kurde, no weź ze mnie.
Uważaj, no. W środku jest.
Aj, już wyszedł.
A ja chciałem granata rzucić, ale nie lepiej.
Psychopatą każdego z, każdego z pistoletem jedzie.
<laughs> No. Bo może jak zioło ma trzydziesty level. No. Najwyższy level w grze. A ja tylko jedenaście leveli i też będę miał trzydziesty. Wtedy to mogą nas zgodzić. A ty który masz?
Czternasty.
No jak Kacper, jak ten ułom. On więcej od ciebie mulił, także.
To jest niestety wiem.
Ale ułomne dziecko z różowym plecakiem. Fuck! Nie ma. Ale mnie wykryli.
Dobra, zrobiłem psychopatę.
Nie wiem, czy trafię. Eee, trafiłem, ale nikogo nie zabiłem. Dobra, ja tam idę. Walić ich wszystkich, idę tam. Ej, tu ktoś kampi. Bo światełko widzę.
Psychopatę.
Jaki psychopat? Psychopatą to jedynie ty jesteś.
What? Jak on mógł tak przez ścianę mnie zabić? Aha. No dobra.
Mam dwa H P, ui.
Nie no, ko... No czemu jestem ostatni? No nie fair. Weź. Lama. Lamie, lamie.
A nie miałem już z nim szans.
Z kim?
Tak i ty, tak. Czekaj, zaraz. Nie wiem, snajpić czy nie?
E, nie wiem.
Czy maszynowę wziąć?
Właśnie ja też nie wiem, czy maszynowę wziąć, czy szota. Maszynowa bardziej by się przydała, bo na dalsze.
Maszynowa u spe-, maszynowa u specjalisty lepsza, bo ma sto ammo.
No właśnie, nie, ja mam trzydzieści ammo w maszynowie.
Tak?
No.
Ale i tak większy damage.
E, no... Czasem.
Nawet na dalsze się przydaje bardziej.
No na dalsze tak. Z tym ci przyznam rację. Jestem koło C. O ty fuck! Ja tam chciałem granata rzucić. Heada wyrwałem sto trzydzieści dziewięć damage'a i to jeszcze nie krytyk, nie? Ah, mega, mega, mega.
Kurde, aj, dobra, już wiem, gdzie snajper.
Czech gos.
Zauważyłem go i się schowałem, a on mnie zauważył.
Jezu, to jest jakiś Czech. Zrobię tak jak w LoLu. Pójdę na A F K i powiem, że z nobami nie będę grał. Mm. A dostałem bana. Mm. Foch. Ale dzisiaj już unban, unban. Nie wiem, osiemnasta.
Dzisiaj o której?
<laughs> Bo jakoś tak o osiemnastej grałem. Ohoho. Co ty? Nie trafiam.
Wy, ty, fy.
A wychyl się. Ej.
Mam asystę.
Ta? O, ty mnie zabił. Weź, nadal jestem ostatni. Ej, to jest hańba.
Jak się od tyłu mógł zabić?
Hańba! No nie, nadal nie wziąłem.
Aj, tu mnie zabił.
Nadal nie wziąłem maszynowej, ale jestem ułomnym dzieckiem.
No, dobra, ja biorę maszynówę.
Co? B nam przejmują. No wiecie co.
Nie, B, B nam już nie przejmą.
No nie przejmą, ale przejmują.
Już mu przejmuję.
O, dobra. <laughs> Eee, wcale, to tak miało być. Usi-, usiłowałem tak zrobić, tak. No! No, nie zapomniałem. Tak, tak, tak. Czapeczkę muszę sobie zmienić. Muszę sobie kupić nową czapeczkę. Bo zbrojkę mam na chyba tam osiemnasty.
Kurde, szota miała szot z bliska.
Lepszy o wiele, no.
Na wychylanie.
Tyle damage'a zabiera, dlatego ja wolę shota lekko, ale... No jakoś to przeżyję.
Dobra, teraz wziąłem.
Ale ostrzeliwują mój słup.
Nie widziałem.
Garnijcie, to mój słup.
Dobra, zaraz kończymy. Możliwe. Jak nam nie zaczną przejmować, albo my im zaczniemy, to jeszcze nie tak szybko.
Headshot. No dobra, ale dostałem gwiazdkę.
Dobra.
To się liczy.
A mam staty dwa na... Kozak jestem, mam staty dwa na dziewięć.
Ale dostałem srebrną gwiazdkę. Aha.
O, nikogo nie zabiłeś.
<laughs> Ale, ale dostałem srebrną gwiazdkę, to się liczy.
Dobra.
Dobra, kończymy.
Dobra.
Widzimy się w następnej rundzie. Cześć.